Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA czternaście Kariera bramkarza, odcinek czwarty. I będziemy robić skróty tak jak to yy, wam się najbardziej podobało z odcinka trzeciego, tą opcję wybraliście i to będzie kontynuowane. Dzisiaj Celtic kontra Motherwell, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, cztery minuty legendarny, kontrolowany będzie Osborne. I zobaczymy, jak to wyjdzie. A właśnie, jeszcze taka informacja, tak dla was, którą przed chwilą zobaczyłem na internecie. Yy, mianowicie hardkorowy koksu Robert Burneika chce być, oj, zła kamera, chce być selekcjonerem reprezentacji Polski w piłce nożnej. No, powiem wam, że ja jestem jak najbardziej za. Aj, no teraz gadam i mi się myli. Yy, Jestem jak najbardziej za, może sukcesów, suk-, co do sukcesów nie jesteśmy pewni, jakby to szło mu. Ale na pewno byłoby ciekawie, przynajmniej przez pewien czas. Co do prawdziwości tej informacji, no nie wiem, czy to jest plotka, czy coś. Jednak moim zdaniem może trochę prawdy w tym jest, ponieważ pochodzi to w miarę z zaufanego źródła, moim zdaniem, i był dołączony jeszcze do tego film, na którym najprawdopodobniej coś o tym mówi Koksu albo coś. Nie wiem, filmu nie oglądałem, nie zdążyłem, nie chciało mi się, od razu usiadłem do nagrywania. Potem sobie to jeszcze obejrzę i najwyżej powiem wam co i jak w kolejnym filmie jakimś. A w tym momencie, no, zaczynamy robić skróty. Szansa dla Celticu, Celtic strzela, no niestety broni bramkarz, ajajaj. Szansa dla Celticu, strzela i wow, bramka, tego się nie spodziewałem. I Stokes w szesnastej minucie zdobywa bramkę dla Celticu Glasgow. Prowadzimy jeden do zera, jednak ja naprawdę liczę na jakiś większy atak ze strony drużyny przeciwnej, żeby miał trochę okazji do interwencji. Szansa dla rywali, ale no niestety za długie, chociaż, chociaż dobiegnie, dobiegł, dośrodkowanie. Tommy Osborne, szansa jest, nie wiem, czy ja to obroniłem, nie, chyba obrońca jednak wybił, ale coś jednak było, jakiś atak, zaangażowanie ze strony przeciwników i może jeszcze kiedyś zobaczymy ich akcję w tym meczu. A tak w ogóle to nie jest mecz ligowy, tylko pucharowy. Fajnie, nie wiedziałem o tym wcześniej. Szansa dla Celticu przed polem karnym. Trochę wycofanie, dośrodkowanie, strzał, nic z tego. I w tym momencie kończy się pierwsza połowa wynikiem jeden do zera. No tylko jedną bramkę oglądaliśmy ze strony Celticu, tutaj widzimy, nie, to nie jest jego, jej powtórka, ale dobra.
Chyba tylko jeden strzał oddała drużyna przeciwna. I zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. No Celtic tutaj raczej przeważa. Zobaczmy zresztą statystyki. O, mogę poprosić o zmianę, ale dobra, nie, nie, statystyki. Strzały, no właśnie, drużyna przeciwna jeden strzał, Celtic cztery. Przy, I przy okazji ten strzał przeciwników był niecelny. Posiadanie piłki również ma większe Celtic, więc zobaczymy, co się będzie działo w drugiej połowie. Celtic atakuje, są w polu karnym, no prawie. Dośrodkowanie, strzał i nie ma bramki, no niestety broni bramkarz, ale... Aj, no myślałem, że jeszcze tam jakoś dobiją, ale nic z tego, chociaż cały czas są przy piłce. Celtic strzela, aj, bramki znowu nie ma, aj, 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 prawie, było blisko. Celtic, Celtic w polu karnym strzał, no bramki nie ma, no niestety. Trochę za późno przybliżyłem, bo nie spodziewałem się, że aż tak daleko ta akcja się rozwinie. I zbliżamy się do końca tego meczu już powoli. No i myślę, że mogę to podsumować tak. Nuda, nuda i jeszcze raz nuda. Jak to mówią nasi kochani komentatorzy Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Szaranowicz. A teraz, no, czyżby ostatnia akcja rywali, nic z tego. I chyba nadal oni zachowują ten swój jeden strzał. No naprawdę tutaj Tom Osborne nie ma nic, kompletnie nic do roboty. A szkoda, szkoda. Naprawdę liczyłem na więcej akcji, ale nic z tego i w tym momencie wygrywamy. jeden do zera, cały mecz, druga połowa chyba jeszcze gorsza niż pierwsza. pięć dwa ocena, no ja pierdzielę. Serio, no nie puszczam bramek, no ale co, co zrobić? No tak, jeden strzał Motherwell i, i dziewięć strzał, strzałów Celticu, no niestety. Nuda. Nie wiem, co ja wam pokażę w tym skrócie. Na pewno tą jedną bramkę, no i parę jakichś takich ciekawszych akcji, może cztery, trzy akcje ja wam pokażę. A tych strzałów było aż dziewięć. Czyli, że akcji było może, nie wiem, z piętnaście? Może coś koło tego. Bo oczywiście nie każde były zakończone strzałem. A w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie liczę na więcej emocji i bramek oczywiście. No i akcji, co najważniejsze. A i właśnie, może w kolejnym odcinku zrobię dwa mecze, bo w tym jakoś tak... Właśnie, mamy piękną pogodę, nie wiem jak u was, u mnie świeci słoneczko, jest cieplutko, aż się nie chce siedzieć w domu, dlatego ja to z, e, zrenderuję, e, rozpocznę wrzucanie i zaraz wychodzę. Pozdrawiam, cześć!